Widać, dzień dobry kochane, 7 rano. Dzień dobry, dzień dobry, <laughs> dzień dobry. Witam serdecznie, Justyna Krawczyk. Jak być szczęśliwą kobietą, kochane. Dzień czwarty wyzwania listopadowego. Zasługujesz na szczęście. Cieszę się, że jesteście ze mną, kochane, bo dzisiaj bardzo ważny, ważny temat. Bo myślę sobie, że w tym poszukiwaniu tego szczęścia to cały czas musimy zacząć od takiej pracy, wiecie, takiej pracy ze sobą i zadać sobie pytania, no <laughs> przeróżne. I wydaje się, że to są takie proste pytania, ale później okazuje się, że odpowiedź na nie jest zdecydowanie trudna. Kim jestem, jak chcę żyć, co jest dla mnie ważne, ale właśnie dzisiaj o tej ważności mówimy i o tych wartościach, które będą powodowały, jeżeli one będą jasno określone i będziemy je znały, będziemy szczere ze sobą, będziemy potrafiły sobie odpowiedzieć na to pytanie, jakie są moje wartości, co dla mnie w życiu jest tak naprawdę niepodważalne i szalenie ważne, to dużo łatwiej będzie nam podejmować decyzje takie w zgodzie ze sobą. Tylko najpierw musimy sobie na to pytanie odpowiedzieć. Wiecie, ja parę dni temu tutaj u nas w Zalesiu Górnym byłam na paznokciach i to było niesamowite, bo dziewczyna, która robiła te paznokcie, cudna zresztą, <laughs> mówi do mnie: a dzisiaj tak się cieszę, bo jadę odebrać swojego synka z przedszkola. Ja na nią patrzę i myślę sobie, super, w ogóle fajnie, ale no, słyszę po prostu w jej głosie takie podekscytowanie i czuję, że to jest ważne. I patrzę na nią pytająco, ona patrzy na mnie i mówi, wiesz, bo przez ostatni miesiąc pracowałam w taki sposób, że nie byłam w stanie ani razu odebrać go z przedszkola. I pomyślałam sobie, matko, po prostu jak my właśnie na takich drobnych, małych rzeczach doprowadzamy się do, no właśnie, bardzo często takich momentów w życiu, że myślimy sobie, kurczę, ja już dalej nie dam rady, ja już nie wstanę, bo wiecie, bo to znowu, to jest to, o czym mówiłam wczoraj, że stoi za nami sztab ludzi, <laughs> najczęściej to jest rodzina, przyjaciele, znajomi i wszyscy nam mówią, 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 a co tam, nieważne, no przecież mogłaś go odwieźć rano, no później przecież nie odbiera go nikt inny, tylko twój mąż, czy twoja mama, to przeżyjesz, to nie jest nic wielkiego. Wiecie, a ja tak sobie myślę właśnie, że od tego bardzo często się zaczyna. Tu jest ten początek, kiedy mówimy, no dobra, jakoś to przełknę, no dobra, rzeczywiście, no dobra, może inni mają rację. A w środku, kochane, wiemy, że to jest dla nas ważne, bo ja już też wielokrotnie o tym mówiłam, ale w tym budowaniu tej mojej wolności i tej przestrzeni, w której chcę żyć i tych swoich warunków w tym świecie, w którym chcę żyć i tej swojej firmy, tak szalenie istotne jest dla mnie to, żeby móc codziennie każdego dnia zawieźć Nataszkę do szkoły i codziennie każdego dnia ją odebrać. I tak jak mówiłam wczoraj, to nie jest możliwe zawsze i wszędzie i codziennie, ale to jest w 80% możliwe. Kiedyś, kiedy właśnie podlegałam innym osobom, kiedy nie słuchałam siebie, kiedy robiłam, co mi kazano, Pracowałam w taki sposób, że słuchajcie, ja dzisiaj byłabym w stanie pewnie ją, wiecie, zrzucić szybko do świetlicy, ale nigdy w życiu nie zdążyłabym jej odebrać ze szkoły. I myślę sobie, że Boże, po prostu to jest dla mnie takie ważne. Ale wiecie, jak my to słyszymy, że to jest takie ważne i to w ogóle to jest takie, o Jezu, takie nic, no to później sobie myślimy, no dobra, no to może ja mogę z tego zrezygnować. I się przyzwyczajamy, przyzwyczajamy, przyzwyczajamy. I później okazuje się, że tych rzeczy, z których porezygnowałyśmy i przyzwyczaiłyśmy się do tego, że o matko, przełknę, musi to jakoś być, jakoś to wytrzymam, po prostu robi się tego taka, taka, taka góra, no że właśnie pewnego dnia po prostu nie jesteśmy w stanie wstać z łóżka. Słuchajcie, więc dzisiaj o tych wartościach, naprawdę. I to czasem tak brzmi banalnie, tak? Bo my często mówimy, rodzina jest dla mnie najważniejsza, a później się okazuje, że ja w tej rodzinie to mnie praktycznie nie ma, albo właśnie nigdy nie odbieram tej mojej córeczki czy synka z przedszkola, ze szkoły, bo po prostu mówię, że rodzina jest dla mnie najważniejsza, ale nic nie robię, żeby to zmienić. Dlaczego nie robię? Dlatego, że się boję, bo inni mówią, że nie wierzą we mnie, że zmiany nie są możliwe, że w ogóle gdzie ty dostaniesz pracę, z której będziesz mogła wychodzić o 15, ale przyjdzie ci do głowy założenie własnego biznesu, to zapomnij, to na pewno ci się nie uda. Kochane, pomyślcie o tym. To tak tytułem wstępu po prostu, Boże, ja słuchajcie, siadam tutaj pełna energii, <laughs> zmotywowana do działania, ale to właśnie też dzięki, kochane, Wam, że piszecie tyle pozytywnych komentarzy, że dla Was to jest też istotne, więc wiadomo, że ja się dobrze nastrajam od samego poranka, no bo nie może być inaczej, nie mogę tutaj przyjść i po prostu Wam smucić. Więc ja też się koncentruję na tym, co jest istotne, co jest pozytywne i tym samym też mam więcej siły do działania. Kochane, o wartościach dzisiaj. Kim ja jestem, tak? Zadawałyście sobie kiedykolwiek takie pytanie, kim ja jestem i co jest dla mnie naprawdę, naprawdę ważne. Słuchajcie, mój kurs online, Uwierz w siebie, jesteś tego warta, zaczyna się, on trwa 10 dni i zaczyna się pierwszym dniem od takich słów. Punktem wyjścia do budowania większej pewności siebie jest poznanie i jasne określenie wartości, które są dla Ciebie ważne, najważniejsze. To od nich zależy, jak wygląda teraz Twój świat i od nich zależy, jak chcesz, aby wyglądał w przyszłości. Po prostu to jest niesamowite, słuchajcie, te wartości. Te wartości, jakie one są dla nas istotne. To jest bardzo ważne, żeby sobie jasno odpowiedzieć na to pytanie i jasno je określić. Słuchajcie, ja może taki test wartości podeślę Wam, albo wrzucę po prostu tutaj w linku zaraz pod tym live'em, żebyście mogły sobie go zrobić. On polega na tym, że tam jest 75 wartości, wiecie, różnych. Tam jest cierpliwość, autentyczność, ciekawość, pokora, spokój, szacunek, harmonia, rozwój, miłość i tak dalej, rodzina, wolność finansowa i tak dalej, i tak dalej. Jest ich 75 i do tego testu podchodzi się w ten sposób, że co jakiś czas, tam jest dokładnie to określone, chyba... Tak, Z tych 75 wartości wykreślamy te, które są dla nas nieistotne. Skreślamy po prostu. Skreślamy, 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 skreślamy. Wiecie, chodzi o to, żeby to robić bez namysłu. W takim sensie, że to musi być z serca, że nie możemy analizować, a co wypada, żeby tutaj mi wyszło, a co nie. Bo to nie będzie prawdziwe. To musi być wasze, kochane. I cokolwiek nie wyjdzie, to po prostu to jest wasze. I nie ma co sprawdzać tego z innymi osobami. I słuchajcie, i na koniec zostaje te 7 wartości, które są dla Was najważniejsze. Ale ta pierwsza główna wartość, która Wam wychodzi jako pierwsza, taka po prostu patrzycie na te 7 wartości, myślicie sobie, ta po prostu, ta pierwsza, to jest to, co mną kieruje i co jest po prostu w życiu najważniejsze. Ona wpływa na pozostałe tych 6 wartości, które Wam tutaj w tym teście wychodzą jako te najważniejsze. Pamiętajcie, że te wartości nie podlegają ani żadnym kompromisom, ani żadnym negocjacjom, czyli to jest cały czas to, tak, co mówimy. Rodzina jest dla mnie najważniejsza. Ja pamiętam, słuchajcie, swoje rodzina jest dla mnie najważniejsza. U mnie rodzina akurat jest na drugim miejscu z tych 7 wartości. Pamiętam, jak nieraz po prostu łapałam się na tym i to jest cudowne, żeby taki test wartości zrobić i żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, bo później możemy weryfikować. Aha, mówiłaś, że to jest dla Ciebie ważne, a czy na pewno tak postępujesz, tak? Wielokrotnie łapałam się na tym, ja pamiętam taki przypadek, miałam kiedyś, jechałam do Lublina na przegląd szafy i w nocy rozchorowała się Nataszka, a to było parę lat temu już. I wiecie, czułam po prostu taki ścisk w gardle, bo ja po prostu nie chciałam absolutnie jechać i chciałam z nią zostać, bo czułam w sercu po prostu, że rodzina, ta Nataszka, ona jest dla mnie najważniejsza i ja chcę zostać, ale miałam takie poczucie obowiązku i to, że ta dziewczyna już jest przygotowana i że ona już tam czeka i że ja powinnam, znowu słowo po prostu klucz, powinnam, muszę pojechać, spowodowało, że po prostu ja w tym poczuciu takiego obowiązku wobec innych osób po prostu się zapakowałam do samochodu. Płakałam, oczywiście ryczałam po prostu całą drogę. Przegląd szafy zrobiłam i natychmiast pędem wracałam z poczuciem absolutnie takiego poczuciem winy i właśnie tego, że nie postąpiłam tak, jakbym chciała. I to była dla mnie, słuchajcie, nauczka i taka lekcja przyszła bardzo szybko, bo był kolejny jakiś wyjazd, kolejny, nie wiem, przegląd szafy czy wspólne zakupy. I za jakieś 2-3 miesiące okazało się, że <laughs> sytuacja się powtarza. To jest też niesamowite, słuchajcie, jak życie nam <laughs> przynosi takie lekcje i takie trochę sprawdziane, ale to jest cudowne, bo wtedy można sobie powiedzieć, aha, to się znowu zdarza. Ja pamiętam, że wtedy nie postąpiłam dobrze, nie postąpiłam zgodnie z tymi swoimi wartościami, ale dzisiaj mam szansę, Jezu, bo ja już to rozumiem, ja już to widzę, mogę zrobić inaczej. I to jest potęga, to jest wiedza po prostu niesamowita, bo wiecie, jak to jest później. Okazuje się, że ta klientka, do której nie pojechałam, powiedziała, wiesz, w sumie to nawet lepiej, mam tyle pracy, było mi głupio odwołać, zobaczcie, na następnej osobie, było mi niezręcznie odwołać, ale wiedziałam, że Ty masz już zaplanowane, Boże, jak my myślimy po prostu o innych, o innych, o innych, zamiast pomyśleć tak naprawdę, co my mamy w sercu.
Kochane, patrzę na zegar, jest już 10 minut, mamy jeszcze 5 minut czasu i myślę sobie właśnie tak, że ten test wartości to jest po prostu fantastyczna, fantastyczna rzecz i cokolwiek Wam tam nie wyjdzie, to pamiętajcie, że to jest ważne, to jest niepodważalne, to nie jest coś takiego, z czym możecie iść do kogoś i powiedzieć, a zobacz, wyszło mi to, co Ty myślisz, a ktoś Wam powie, a nie, to fatalnie, po prostu jak wyszedł Ci rozwój na pierwszym miejscu, to znaczy, że jesteś fatalną matką, bo powinna być rodzina. Nie róbcie tego, kochane. To jest absolutnie dla Was i to musi być absolutnie w zgodzie z Wami. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje wartości, to ja Wam powiem, że <coughs> moje 7 wartości na pierwszym jest co? I tutaj wszystko się staje jasne. Tak, dlaczego ja w taki sposób funkcjonuję, do czego ja dążę, to wszystko mi się układa, wiecie, jak puzzle w taką całość. Numer 1 u mnie, jeżeli chodzi o wartości, to jest wolność. Później jest rodzina, pasja, radość, harmonia, rozwój, miłość. I to nie znaczy, że jestem złą matką albo, nie wiem, miłość wyszła mi na 7. miejscu, że ja w ogóle nie umiem kochać. Słuchajcie, kochane, nie. To jest 7 wartości, które są dla mnie najistotniejsze. Natomiast ta wolność ma wpływ na całą resztę, czyli wolność ma wpływ na rodzinę. Że ja w tej rodzinie też lubię się czuć wolna i to jest dla mnie istotne. Znacie tę historię, kiedy kobieta w poczuciu obowiązku zostaje na urlopie macierzyńskim, a tak naprawdę na wychowawczym po prostu przez 6 lat, bo uważa, że tak powinna, bo wtedy czuje tak, że jest dobrą mamą i powinna to zrobić, ale jest to bardziej nie takie z pozycji serca, tylko z pozycji takiego rozsądku i co powinna. I później się okazuje po prostu, że po 3 latach bycia w domu i zajmowania się dzieckiem, ona zaczyna wariować, bo tak bardzo jej brakuje pracy, albo tak bardzo brakuje jej znajomych, tak bardzo tęskni za życiem, które kiedyś prowadziła. Także zobaczcie, jaką płacimy cenę za powinności. A przecież można, wiem, że to nie jest proste, można połączyć to życie rodzinne, bycie mamą z robieniem tego, co w życiu kochamy. Rodzina, czyli później pasja, no to po prostu kłania się cały mój tutaj temat pod tytułem ja po prostu tak bardzo potrzebuję realizować się w temacie pasji i żyć z pasją i działać z pasją i codziennie <laughs> wyrobić rzeczy, które są pasjonujące, później, które dają radość, później ta harmonia, czyli dla mnie ta wolność i połączenie tego z taką harmonią to jest wolność też dokonywania wyboru, ale też ta świadomość. No po prostu to są, wiecie, to się robią takie piętra, bo to nie jest wszystko takie proste i takie wprost i od razu zrozumiałe, ale to wymaga czasu i zrozumienia. Rozwój, czyli wolność i rozwój, rozumiem to w taki sposób, że ja się rozwijam w swoim tempie, ale też w takich kierunkach, w którym bym chciała się rozwijać, bo wiecie, pracując na różnych stanowiskach, w różnych korporacjach, w różnych momentach swojego życia, ja byłam wysyłana na pewnego rodzaju szkolenia i tam też się rozwijałam i wiele z nich było ciekawych, ale wiele z nich było tak strasznie nudnych, bo ja nie mam nic wspólnego na przykład, nie wiem, z ze sprzedażą. <laughs> I oczywiście można było coś fajnego tam się dowiedzieć, natomiast ja tam się po prostu wynudziłam, więc ten rozwój to są te książki, które ja kocham czytać, te, które wybieram sobie sama, te szkolenia, które wybieram sobie sama, te szkolenia z psychologii pozytywnej na Berkeley i każde inne, to jest po prostu ta moja wolność wyboru połączona z rozwojem, ale miłość też, no to w związku, wolność. Każdy, słuchajcie, będzie ją rozumiał na swój własny sposób, a ja ją rozumiem na swój własny sposób. Słuchajcie, ale wczoraj mówiłam, pamiętacie o tych, że to u mnie dzisiaj po tych wszystkich turbulencjach, po tych wszystkich zmianach, po wyrzucaniu, wywracaniu życia do góry nogami. Kiedyś to było tak, że te 80% było na nie w moim życiu, 20% to było na tak, to takie odrobina tego szczęścia i tego zadowolenia, które miałam. Dzisiaj po tych wszystkich zmianach, które wiecie, jak to wszyscy mówili, że to jest niemożliwe i się nie uda, to jednak <laughs> okazuje się, że ja, zwykła dziewczyna z małego miasta, mogła zrobić, dlatego kochana, wierzę, że Ty też możesz, że to wymaga pracy i czasu, ale ja absolutnie wierzę, że Ty też możesz. To dzisiaj wygląda to tak, że to 80% to jest absolutnie takie na tak, szczęście, radość, pasja, miłość, w ogóle wszystko się rozwija dobrze. Natomiast te 20% to jest coś takiego, co jeszcze dzisiaj mi nie gra, co wiecie, to tak jak trochę z tą łodzią i z tymi szkoleniami, i spaniem poza domem, albo pracowaniem w weekendy, aczkolwiek to już po prostu bardzo rzadko, rzadko się zdarza. Ale to nie jest tak, że ja mówię, no dobra, no to trudno, to po prostu muszę przełknąć, wiecie, no coś za coś i taką cenę muszę zapłacić. Ja nie chcę płacić całe życie ceny. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że żeby to zmienić, będę potrzebowała trochę więcej czasu, bo kiedyś, słuchajcie, kochane, prowadziłam szkolenia Zostań osobistą stylistką w weekendy. Dlatego, że wszystkie szkolenia są prowadzone w weekendy i bałam się przejść i zrobić tę zmianę na to, żeby było po mojemu, ale pewnego dnia po prostu właśnie w tych 20%, które były na nie, stwierdziłam ten 1%, że muszę już zmienić i zaryzykowałam i w zeszłym roku w styczniu ruszyłam ze szkoleniami w czwartki i w piątki i okazuje się po prostu, że tak też można i że szkolenia cieszą się bardzo dużym, bardzo dużym powodzeniem. Kochane, w tej mojej wolności jeszcze i w tym takim te 19%, które nadal chcę zmieniać, które wiem, że wymagają czasu i pracy, to na przykład właśnie ta wolność życia i wolność, swoboda decydowania o sobie. Matko, jakie to jest dla mnie ważne. I tutaj też kłaniają się już odpowiedzi na pytania, dlaczego ja tak bardzo nie mogłam się sprawdzić w korporacji, czy pracując na etacie. Nie dlatego, że to wszystko jest złe i w ogóle nie powinno tak być. Nie, bo tak jak wielokrotnie mówię, jest wiele korporacji, które są fantastyczne, jest wiele ludzi, którzy są cudowni. Natomiast w mojej wolności, <laughs> która jest numerem 1 i poczuciu takiej, że ja chcę decydować, ja chcę brać odpowiedzialność za swoje życie, ja wiem, ja chcę kreować swoją rzeczywistość, po prostu to się nie mogło <laughs> udać. Znaczy bym przełykała pewnie jeszcze przez wiele lat. Wiecie, jak to jest, jak my się potrafimy zmusić do tego, żeby jakoś tam po prostu, no dobra, następny miesiąc, następny rok, no jakoś to po prostu przetrwam.
Więc w tych 19% jeszcze tego, co nie działa tak, jakbym chciała, jest cały czas praca do zrobienia. I wiecie, to jest najlepsza praca na świecie, bo dla mnie w biznesie, bo tutaj też, jeżeli chodzi o tę wolność, to chodzi o całe moje życie. Jest szalenie istotne to, żebym ja żyła po swojemu, żebym ja pracowała tak, jak chcę, żebym mieszkała kilka miesięcy <laughs> w roku tam, gdzie jest ciepło i żebym zdalnie mogła prowadzić kursy online. I dlatego jest kurs Uwierz w siebie, jesteś tego warta. Dlatego jest pierwszy kurs dla osobistych stylistek, będą kolejne kursy dla osób, które chcą w stylizacji się rozwijać. I uwaga, na wiosnę ruszy absolutnie fantastyczny kurs Odkryj styl swojej duszy, który jest również wynikiem, takim połączeniem mojej chęci wolności, czyli pracy zdalnej i zarabiania niezależnie od tego, gdzie mieszkam, ale też wolności kreowania rzeczy cudownych, które po prostu ja kocham i dawania niesamowitej wartości innym. Kochane, czas się kończy. <laughs> Cieszę się, że mogłam zacząć ten dzień, kochane, z Wami. Ja jeszcze mam na koniec, ja ten test wolności tutaj, nie wolności, przepraszam, tylko wartości. <laughs> Widzicie, jak ta wolność mi w duszy gra na każdym kroku. Wrzucę jako link pod tym live'em, ale cytat, kochany, na dziś, który po prostu uwielbiam, to jest: silne poczucie własnej wartości nie przychodzi od tak sobie. Pielęgnujemy je, gdy rozumiemy, że zależy ono od naszych wyborów i codziennych praktyk. Brené Brown. Ja tutaj razem z Brené Brown po prostu podpisałabym się, Justyna Krawczyk, również tak czuję. O pielęgnowanie, o rozwijanie, ale też o tę świadomość właśnie, co jest dla nas w życiu ważne i zmienianie malutkimi krokami, kochane, małymi krokami. Słuchajcie, uważam, że w tej całej mojej rewolucji życiowej udało mi się osiągnąć naprawdę bardzo dużo. Ja oczywiście chcę więcej. <laughs> Chcę absolutnie po prostu żyć po swojemu, kochane, i uważam, że jeżeli mnie się to udaje i ja to robię i mogłam to zrobić i było bardzo trudne i bardzo się bałam, tak, naprawdę tak, to znaczy, że każda z nas może. Tylko wiecie, jak to jest z tymi marzeniami? To chodzi o to, żeby marzyć i realizować te marzenia, które są realne. Bo jeżeli ja dzisiaj, albo Ty, kochana, jedna z Was tutaj marzy o tym, żeby cofnąć się w czasie, to wiecie, że to jest nierealne. Ale jeżeli marzycie o czymkolwiek, cokolwiek to jest, czego dokonał inny człowiek, to znaczy, że Wy też możecie. Kochana, zasługujesz na szczęście. Udostępnij, jeżeli uważasz, że ta wartość dzisiaj tego spotkania jest duża. Skomentuj, daj znać, że byłaś, daj znać, co myślisz i daj znać, czy będziesz jutro. Ja oczywiście jutro będę tutaj o godzinie 7 rano, tak jak przez cały listopad od poniedziałku do piątku. Kochana, dziękuję, dziękuję Wam wszystkim, Kinga, Monika, Asia, wszystkie, które tutaj jesteście, wszystkie, które później w swoim czasie odsłuchujecie, wszystkie, które piszecie do mnie niesamowite informacje właśnie, że to jest wartościowe, że to jest ważne, że dziękujecie. Kochana, ja też dziękuję, dziękuję, że mogę tutaj być, dziękuję, że jesteście i jestem jutro. Cudownego dnia.